Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj miksik kasa razy dziesięć. Zobaczymy, czy coś tu się wydarzy z numerem siedemnastym. Na premierze miałem dwadzieścia pięć złotych w jednej zdrapeczce. Potem dobrałem jedną, nie miałem nic. Zobaczymy, może pojawi się w końcu te razy pięć czy razy dziesięć dzisiaj. Czy to jest ten dzień? Zobaczymy. Do tego neonowe siedem z numerem dwa. I jak już siedem, no to wziąłem Big, Big, Big siedem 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 z numerem sześć. Zobaczymy, która siódemka wygra, czy w ogóle któraś wygra. No i oczywiście krzyżówka X L za pięć złotych. Na razie jest tutaj nic. Nie mogłem, miałem nie brać tych liniowych. Magda mi pisała, że wreszcie coś tam się ruszy, jakieś inne, no ale no nie mogłem się oprzeć. No, <laughs> no lubię krzyżówki i a, zadyszkę krzyżówek u mnie w kolekturze nie ma. Czeka na dostawę. Dzisiaj ma niby przywieźć, z Poznania mają przywieźć, bo się skończyły. U nas to tak idzie jak woda te krzyżówki za dziesięć złotych. No i zabrakło. No to sobie wziąłem za pięć. Dobra, koniec grędzenia. A, zaczniemy od tej krzyżówki. Co będziemy się wielce szczypać. Tak, żeby było całość widać. <clears throat> No to lecim na Szczecin. B. Trochę jest. Za chwilę siatkarze będą grać z Meksykiem bodajże. Tam siatki tak zbytnio nie oglądam, no ale jest eliminacja do, do Igrzysk Olimpijskich w Paryżu, więc zobaczymy. Pooglądam. Jeszcze czas, będę sobie robił obiadek. W międzyczasie sobie będę zerkał, co tam się dzieje. Literka T.
Czy mamy gdzieś te krzyczeć, krzyczeć, bo nieraz nie widzę. A jak usłyszę krzyk, no to może znajdę. <laughs> Ach, człowiek głupoty. Ale coś trzeba mówić, nie? Pogoda trochę dzisiaj się pogorszyła. W nocy popadało wreszcie, bo już była taka susza, że nie pytać. Chciałem chociaż na grzybki wyjechać, a grzybów brak, bo jest tak sucho, że mm, teraz to, co w nocy popadało, no to już wszystko nie ma po tym yy, widu. Musiało padać z tydzień. A tu nie chcę. Z tym, że się ochłodziło. Wczoraj było dwadzieścia osiem, dzisiaj jest siedemnaście. R. V nie ma. No ale mamy październik w końcu i tak jest piękna pogoda, ciepło, że ja tam nie pamiętam, żeby trzeciego października było dwadzieścia osiem stopni. No to już jest fenomen jakiś. R. Co my tu mamy te R? Tu jeszcze jest. Na pewno będzie literka A. Coś mi się tak wydaje, bo tu za mało tego jest. J. A J, czy mamy J? Na razie żadnego słowa nie ma, więc te krzyżówki za pięć złotych to takie... Tu już trzeba naprawdę trafić coś, żeby wybrać wygraną. <clears throat> No tak zresztą jak wszędzie. Literka G. S brakuje. Chyba że będzie to S. Zaraz się przekonamy. Dwie do końca zostały. Na razie nie mam tu żadnego słowa. Coś nieprawdopodobnego, no. Będzie S czy nie będzie? Jest A jednak, to czyli chyba S nie będzie. <clears throat> Tak, powstało pierwsze słowo. Toż to szok. Ale Z już nie będzie chyba. Drugie słowo raj.
Chyba że będzie się tu łączyło, ale... Hmm. No jest trochę tych liter, żeby było. Jeszcze tu i. Dobrze, żeście krzyknęli. Dwa słowa w pierwszym i na tym zawsze się kończy, nie? Potrzebne trzy. Żeby chociaż się wróciło. Chyba zła passa znowu mnie dorwała. Jak była dobra, to teraz się zmieniła na, na tą niedobrą. Ale tak to jest. I ostatnia N. Już tak myślałem, że tu się nic już nie wydarzy. No tak, no to mamy pierwsze słowo N R. I chyba na tym się zakończy tu. Nie, drugie jest Noe. No, czyli po dwa, tak jak zawsze. Standard. G I i P. No to, czyli wszystko jest w porządku. Pierwsza przegrana. Siódemki zostawimy na koniec. Weźmiemy tą razy dziesięć i poszukamy tutaj coś. Może tu coś padnie, jakaś perełka się trafi. Czy się nie trafi. trzydzieści trzy, dwadzieścia osiem, piętnaście i trzydzieści pięć. No to lecimy. A mamy trzy, dwadzieścia siedem, trzydzieści dwa, już mi się odsłoniło, trzynaście, trzydzieści, G, nawet nie wiem co to jest G, dziewiętnaście, czterdzieści, trzydzieści siedem, trzydzieści osiem i trzydzieści cztery. No to niestety E G, czyli ta znowu przegrana. No trudno. No to zobaczymy siódemki rywalizację. Big siedem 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 i neonowe siedem. Zaczniemy od neonowych. Szukamy czarnej, zielonej lub gwiazdy. Z tego tu wynika, że gwiazda mnoży razy trzy, zielona razy dwa. Tych zdrapek tak nie drapię, to nie orientuję się zbytnio, o co chodzi. No ale widać, że Nie te. No i ostatnia szansa. Mamy szansę. Mhm. Nie ma nic. Czyżby znowu zero? <clears throat> Może siódemka Big uratuje. W pierwszej nic. W drugiej nic. W trzeciej grze nic. Może w tej stronie zaczniemy. Też nic. No widzicie. I co zrobić? Chyba będzie kosmos. Nic tu się nie dzieje. Uuu, to, żem dzisiaj wybrał sobie zdrapeczki, się nadrobiło, teraz wszystko trzeba oddać. No niestety. Ale siódemka się nie pojawiła. No trudno. Dzisiaj wkład to dwadzieścia pięć złotych i dwadzieścia pięć do tyłu. Czyli to, co zdołaliśmy tam wygrywać, to teraz to musimy oddawać. I znowu kumulacja. Trzeba włożyć, żeby potem wyciągnąć. I tak to się kręci. Chyba że się walnie główną, no to wtedy już luzik. No dobra, to co? Dziękuję wszystkim za komentarze, subskrypcje i lajki. Chociaż suby lecą mi w dół totalnie. No ale takie, tak to już bywa. No i co? Widzimy się na, y, jutro nie. To jest czwartek, tak, tak, dobrze. Czyli w piątek. Widzimy się w piątek. Jutro mnie nie ma. A teraz włączamy mecz Polska-Meksyk w siatę. Eliminację do Igrzysk Olimpijskich w Paryżu i kibicujemy biało-czerwonym. Dobra, trzymajcie się. Pozdrawiam. Do następnego. Cześć!